Cześć, słuchajcie, dzisiaj jest dosyć taki informacyjny odcinek, ponieważ chciałbym, żebyście to wy, moi widzowie, zdecydowali, co po update'cie zadecydują, co zrobimy na moim koncie, tak? Bo mi w sumie jest bez różnicy, a chcę, żebyście to wy wybrali, co wy chcecie zobaczyć e, jako kolejny odcinek, tak? No bo wiadomo, aktualizacja prawdopodobnie będzie jutro, w czwartek. Przynajmniej zwykle jest tak, że tydzień po update'cie na Tajwanie mamy my, na naszym amerykańskim serwerze, więc e, no, równy tydzień mija jutro, czyli właśnie czwartek. E, I teraz takie pytanie do was. Co wy byście chcieli u mnie zobaczyć na kanale? A wyjście jest takie. Albo robimy mm, drugą ewolucję Ariesa, z tym, że muszę to dwadzieścia koła shardów wpakować e, jako tego trzeciego, tak? I mogę mu kliknąć w każdej chwili. E, ponieważ fejmu mam spokojną ilość wystarczającą, by kupić pięć run. Em, Druga opcja jest taka, żeby w momencie jak dojdzie, kupić za te shardy em, tego nowego bohatera, który będzie tutaj. Em, Więc y, wolicie obejrzeć na kanale albo drugą ewolucję tego Ariesa, albo po prostu obejrzeć nowego hero, tylko że on nie będzie jeszcze jakiś tam super mega mocny, tak, no bo nie będę miał czym go wymaksić, chyba że pojawi się taka opcja, że za te gemy, które tutaj sobie troszkę uhodowałem, nie powiem, że e, no jakoś wytrzymałem, troszkę e, ich tutaj nas- nazbierałem, więc jeśli mi za nie nic nie wypadnie, no to w takim razie napiszcie mi na dole w komentarzu, co chcecie, czy nowy odcinek z nowego Herosa, czy chcecie em, drugą ewolucję Ariesa. Jeśli nie chcecie ani tego, ani tego, mm, to trzecią opcją byłoby zrobienie skilla Harpy, ale to myślę, że już zrobię to poza konkursem. Więc y, taki jest y, wybór na, na dzisiejszą chwilę. Czy odcinek z nowego Herosa, czy druga ewolucja Ariesa. Wygłosujecie, wydecydujecie, no a mi pozostanie tylko i wyłącznie to nagrać, więc jeśli gemy okażą się być pechowe zamiast szczęśliwe i nic mi nie dostaną, to jeden z tych odcinków, które wybierzecie, pojawi się, no, pewnie niedługo, zaraz po tym, jak wejdzie nowa aktualizacja, więc decydujcie, głosujcie, a ja się dostosuję. Trzymajcie się, cześć!